Bóg podtrzymuje całe moje życie. I dlatego żyję. I dlatego jestem. Bóg naprawdę podtrzymuje całe moje życie. Myślę, że każdy z nas w takiej najgłębszej uczciwości przed Bogiem jest w stanie to powiedzieć. Że każdy z nas ma takie doświadczenie, że Bóg podtrzymuje całe nasze życie. Gdyby nie Jego obecność, gdyby nie Jego łaska, gdyby nie Jego miłosierdzie, już dawno pomarlibyśmy w grzechach naszych. Już dawno ciężar naszych win wgniótłby nas w ziemię. Już dawno nie bylibyśmy się w stanie podnieść. Ale Bóg podtrzymuje całe nasze życie. Podtrzymuje Twoje życie jako chrześcijanina, męża, żonę, studenta, człowieka młodego, starszego, kapłana, odpowiedzialnego za wspólnotę. Bóg podtrzymuje całe Twoje życie. A zatem, jeżeli jest tak dobry, jeżeli o wszystko się troszczy, jeżeli nie pozwala zginąć, to czy jest coś ważniejszego w naszym życiu niż troska o to, by być w Jego woli? Skoro daje słowo, iż podtrzymuje całe nasze życie, czy możemy zabiegać o cokolwiek innego bardziej niż o to, by nie wymknąć się z Jego rąk? Tego podtrzymywania, podnoszenia naprawdę doświadcza ten, kto wybiera Jego drogi. Wtedy, nawet gdy przychodzi ciemność i smutek, ciężar i lęk, w głębi serca pali się płomień obietnicy, że Bóg jest większy, że jest zwycięzcą, a my w Nim.
Pan podtrzymuje me życie. Będę Ci więc chętnie składać ofiarę i sławić Twe dobre imię. Jeżeli masz doświadczenie tego, że Bóg trzyma Twoje życie, że Cię podnosi, umacnia, nie daje zginąć, składaj Mu chętnie ofiarę. Ofiarę z życia, ofiarę ze swojej woli. Składaj Mu chętnie ofiarę, zapierając się siebie i rezygnując z tego, co jest czysto ludzkim wymysłem. Skoro Bóg podtrzymuje całe Twoje życie, nie musisz się lękać. Pierwsze czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Kolosan z pierwszego rozdziału, wersety 21, 23. Ono przypomina nam historię naszego życia. Naprawdę byliśmy dalecy od Boga. Naprawdę byliśmy przez grzech Jego wrogami. Przez nasz sposób myślenia, przez nasze złe czyny. Byliśmy poza Bogiem. Czy to przed nawróceniem, gdy żyliśmy poza Kościołem, czy też przed tym nawróceniem, które wyrwało nas z wnętrza Kościoła, ale tego wnętrza takiego formalnego, płytkiego, niezrozumiałego i przeniosło nas w głębiny Kościoła, w którym doświadczamy żywego Boga. Stało się to przez krew Jezusa Chrystusa, przez którego jesteśmy pojednani z Ojcem, przez którego możemy być święci, nieskalani, nienaganni. To jest obietnica dla nas. We krwi Jezusa Chrystusa jesteś przeznaczony do tego, by być świętym, nieskalanym i nienagannym. To jest obietnica Boga, że we krwi Jezusa Chrystusa nie zginiesz. Że we krwi Jezusa Chrystusa jesteś przyjacielem Boga. Nie lękaj się, bo we krwi Jezusa Chrystusa Bóg wybrał cię do zwycięstwa.
I Paweł tak pięknie, mocno przypominając tę fundamentalną prawdę, która pozwala żyć, z drugiej strony woła o troskę, by ta prawda nie została zakurzona, by ta prawda żyła, by ta prawda się rozwijała, by życie tą prawdą się pogłębiało. Paweł mówi, bylebyście tylko trwali w wierze, ugruntowani, stateczni, a nie chwiejący się w nadziei właściwej dla Ewangelii. Bylebyście trwali w wierze, ugruntowani i stateczni, a nie chwiejący się. To jest wołanie do Twojego serca. Twojego serca, które przez cały dzisiejszy dzień miało doświadczenie, że Bóg podtrzymuje całe Twoje życie. To jest wołanie do Twojego serca, które miało doświadczenie, jak wiele niezwykłych rzeczy może Bóg zrobić w jeden dzień. Jak może podnieść ze śmierci do życia, jak może przywrócić nadzieję, jak może oczyścić, umocnić, aby ci, którzy nie mieli już siły i którym się nie chciało i którzy by to chętnie rzucili, są w stanie powiedzieć: z Bogiem idę. Bylebyście tylko trwali w wierze. A będzie dobrze, a żyć będziecie. Bylebyście to, co robicie, formując się, wzrastając, bylebyście przez to ugruntowywali się i stawali się stateczni, nie chwiejni. Niestety trzeba powiedzieć, że mocno zagraża nam ta chwiejność. I myśmy jej wiele razy doświadczyli. Ile razy już Bóg nas podnosił, a potem i tak świadomie i dobrowolnie wybieraliśmy upadek. Ile razy Bóg podtrzymywał nasze życie, a my mimo tych pięknych doświadczeń szliśmy za różnego rodzaju namiętnościami, powabami, błyskotkami grzechu. Wiemy doskonale, że pierwsze doświadczenie Chrystusa, czy drugie, czy trzecie, czy czwarte, nie jest doświadczeniem ostatecznym i nie załatwia wszystkiego. Jest potrzebna walka, ostateczność w wierze, o bycie niechwiejnym, niezachwianym.
I jakie to piękne, gdy spotykając się z wami któryś rok z rzędu, widzę, jak w tą niezachwianość Bóg naprawdę wprowadza. Widzę, o ileż więcej jest w was mądrości Bożej, o ileż więcej zrozumienia tego, jak Bóg prowadzi, o ileż więcej myślenia Bożego niż ludzkiego. Jaka to jest radość widzieć, że Bóg nas prowadzi i podtrzymuje nasze życie. Ale proszę was z całego serca, uważajcie, trwajcie w wierze, walczcie o tę wiarę, walczcie o stateczność i nie chwiejcie się, gdy zdarzają się poruszenia, które zaskakują. Chwyćcie się mocno Chrystusa, który nam w wierze przewodzi. Chwyćcie się Chrystusa, który dla nas jest w stanie zmieniać świętą tradycję, który z miłości dla nas, byśmy nie pomarli z duchowych głodów, jest w stanie robić rzeczy, których inni do tej pory nie robili. Bóg wie, że gdy jesteś głodny, to masz prawo dostać jedzenie, bez względu na to, co ktoś pomyśli. Bóg wie, że gdy jesteś zmęczony, to masz prawo odpocząć bez względu na to, czy wypada, czy nie. Bo Syn Człowieczy jest Panem szabatu i ten święty Boży odpoczynek ustanawia dla ciebie. Ale to On go daje. On go wyznacza. Nie musisz się lękać, że o tobie zapomni. Nie musisz się lękać, że dla ciebie nie starczy. Wydziela hojnie swoje dary w odpowiednim czasie. Ja jestem drogą, prawdą i życiem, mówi Pan. Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Jakie to ważne, by w to uwierzyć i nie szukać innych dróg, innych prawd i innego życia. Dopóki nie wierzymy, chwiejemy się. Dopóki nie zawierzymy, mamy wątpliwości. Dopóki nie podejmiemy tej najbardziej radykalnej decyzji, że zawierzamy się na przepadłe i dopóki nie wkładamy wysiłku, by tej decyzji strzec, jesteśmy jak chorągiewka na wietrze. Ciężko na nas liczyć, ciężko nam zaufać.
Właśnie do tej radykalnej decyzji zawierzenia na przepadłe Bóg prowadzi nas poprzez formację, którą daje nam Kościół. Abyśmy byli stali. Byśmy Boga nie zawodzili. To właśnie formacja właściwie przeżywana prowadzi do stałości. Jeżeli nie postępujesz w stałości przed Panem, pytaj się, gdzie popełniasz błąd formacyjny, gdzie formacja nie działa i dlaczego. Jeżeli pomimo upływających lat ciągle widzisz, że niezmiennie jesteś jak chorągiewka na wietrze, miej odwagę zobaczyć dlaczego. Do świętości Bóg nas prowadzi. A świętość jest zaufaniem, które pozwala chodzić po wodzie. Jest to pociągające, ale jest to dla ciebie i dla mnie. Zaufanie pozwalające chodzić po wodzie to ostateczne zawierzenie Bogu. Ono się buduje z każdej decyzji zaufania. Im więcej decyzji zaufania i wytrwałości w nich, tym bliżej nam do tego ostatecznego zawierzenia. Dlatego Bóg pozwala na burzę, dlatego Bóg pozwala na przeciwności, dlatego Bóg pozwala, że pewnych rzeczy nie rozumiemy, że dzieją się wbrew naszym upodobaniom, byśmy mieli okazję zaufać, byśmy mieli okazję nie myśleć po ludzku, ale wejść w Boże myślenie. Bo te poszczególne decyzje zaufania prowadzą nas do ostatecznego zawierzenia. Czy nie tak było w życiu naszego patrona, świętego Jana Chrzciciela? Ten ostateczny krok zawierzenia, w którym zgodził się na to, że zostaje sam, opuszczony, już niepopularny, uwięziony, bez perspektyw. Ale właśnie wtedy jego radość doszła do pełni. Właśnie wtedy potrafił się prawdziwie ucieszyć z tego, że chce się umniejszać, by Pan mógł wzrastać. Ostateczne zawierzenie Jana po ludzku wiele kosztowało, wiele strat.
Ale jest największym z proroków. I nie narodził się z niewiasty większy od Jana Chrzciciela, bo bardzo zawierzył. Jan Chrzciciel jako przyjaciel oblubieńca tą ostateczną decyzją zawierzenia przyprowadził najwięcej ludzi do Chrystusa. Te wszystkie tłumy, które widziały Go jako wiarygodnego, świętobliwego, mocnego w Bogu, poszły za Jezusem na Jego słowo. Widziały Jego zawierzenie. I jeżeli my mamy być przyjaciółmi oblubieńca, jeżeli mamy rozkochiwać Kościół w Jezusie, jeżeli w naszych rodzinach, w naszych wspólnotach mamy być tymi, którzy uczą charyzmatu przyjaciela oblubieńca, to potrzebujemy tego wielkiego zawierzenia. Żeby ci wszyscy, którzy są dookoła nas, nie szli za Jezusem tylko na nasze słowo, ale żeby to słowo było potwierdzone konkretnym życiem. Wielkie zawierzenie jest gwarancją ewangelizacji. Nawet jeżeli nie masz warunków na co dzień, na to, by dużo jeździć, dużo głosić, dużo działać, to wielkie zawierzenie w Twojej sytuacji życiowej jest gwarantem Twojej wielkiej ewangelizacji. A z drugiej strony wiele wyjazdów, głoszeń i działań bez wielkiego zawierzenia staje się bardzo krótkotrwałe, mało owocne. Jak to dobrze, że Bóg nam o tym przypomniał. Po co jesteśmy? Jaka jest nasza misja? Jako przyjaciół oblubieńca i jako odpowiedzialnych za wspólnoty. Chcę z całego serca życzyć Tobie wielkiego zawierzenia. Bez lęku chodzenia po wodzie, bez lęku zrezygnowania ze swojego zdania, bez lęku doświadczenia wolności, że najważniejsze jest to, czego chce Pan, bez lęku. Ale pamiętaj, że to wielkie zawierzenie jest owocem codziennych decyzji zaufania.
Bylebyście tylko trwali w wierze, ugruntowani i stateczni, a nie chwiejący się. A to wielkie zawierzenie będzie waszym udziałem. Amen.